No właśnie, one nie wszystkie są strasznie poważne, ale niektóre są. Hmm. Nie wiem, jak Państwo znoszą, jakoś Państwo znoszą, Państwo się wydają wyjątkowo podatni na, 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 te, na te bzdury, które ze mnie wylatują i już tak czuję się jak wśród swoich, czyli też nie jest z wami najlepiej. To jest, to jest, to jest pocieszające. Zawsze się martwiłem, czy tylko ja jestem taki nieudany. Cieszę się, że was mam, cieszę się, że jesteście. Samotność to jest najgorsze, co człowieka może spotkać. Dobra, pożartowaliśmy. Mieli Państwo, czy byśmy się nie zasiedzieli już? Nie wiem. Wytrzymacie jeszcze, bo tak? O. Dobra, no to będzie teraz ballada o miłości. Taki pomysł, słuchajcie, bo my robimy teraz właśnie tę płytę o miłości. To może dwie o miłości zrobimy jeszcze, Hugh.
Dobrze.
Dobra? To którą najpierw to okrutne?
Bardzo
No to słuchajcie, bo to jest taka piosenka właśnie o miłości. Mówię, że nie będę pisał, że się chlastam, no bo wiem, jak wyglądam. Dlatego śpiewam... Mam, mam piętnastoletniego syna i jego zabiegom przyglądam się od czasów przedszkolnych. Dziewczęta nie zdają sobie sprawy z tego, jak trudno jest nam zainteresować swoją osobą was. Nie zdajcie sobie sprawy, że na przykład na takim etapie przedszkolnym to nie jest, to nie ma złych intencji w tym, że ktoś podstawia wam nogę, wrzuca wam rogbala za koszulę, ciągnie za włosy. To jest próba wyrażenia uczuć. Tylko dostępnymi sobie środkami. Zresztą chłopak nie może zachować się inaczej, bo jest cały czas obserwowany przez kolegów. Wy też nie jesteście szczere w ocenie jego wysiłków, bo was obserwują koleżanki. Stąd te kłopoty komunikacyjne na linii chłopiec-dziewczynka. Na pewnym etapie rozwoju to jest w ogóle taka komunikacja wydaje się być kompletnie niemożliwa, mimo że my się cały czas staramy. I właśnie to jest taka prośba zwrócenia się do może nieco starszej niż przedszkolna przedstawicielki płci słusznie zwanej pięknej, a niesłusznie zwanej przeciwną. Dlaczego płeć przeciwna? Przecież jak będziemy przeciwni cały czas, to wyginiemy. To już bez sensu. Staram się wstawić. Staram się wstawić za takim... Prawdopodobnie podświadomie myślę o sobie w dzieciństwie, jako o tym wrażliwym, delikatnym chłopcu, źle traktowanym przez pewne siebie stanowcze dziewczęta. To więc tam pada deszcz w tej piosence. Ona nosi ciekawy tytuł, To okrutne, to ciekawe. My to teraz już, już nagraliśmy, tu będzie więcej instrumentów niż tylko dwie gitary, ale posłuchajcie, no, ja się wzruszam, jak sobie myślę o tym frajerze, no. Tyle razy, to chyba trochę piszę o sobie, więc... No, posłuchajcie.